Cześć, witajcie. Filmik z cyklu aktualizacja kolekcji Marvel od Toy Bizu na rok 2020. Tak to się prezentuje w całości. Rzadko to kiedy się wystawia, bo jest to czasochłonne i wnerwiające. No i lecimy od dołu. Sprawdzimy, czy jeszcze moja pamięć nie szwankuje i znam się <laughs> na nazwach figurek. No to lecimy od które to jest piętro? Raz, dwa, trzy, cztery. Na pierwszym piętrze to mamy tak. Armor Spider-Man, Hydroman, Shocker, Tombstone, Spider-Man ze spadochronem, jedyna posiadana główka z tym glutem w środku od Planet of the Symbiotes, klasyczny Spider-Man z tymi linkami, Super Possible Spider-Man, z tyłu mamy Sempa, tutaj mamy Battle Damage Spider-Man, Mysterio, następnie mamy Kravena Łowcę, Carnage'a w masce, Venoma, Kotkę czarną, Carnage'a bez maski, Petera Parkera, tutaj mamy Spidermana w czerwono-czarnym kostiumie, czyli coś a la ten, jak on tam, Miles Morales. Następnie mamy Spidermana strzelającego tymi pajęczyną z tych takich wyrzutni. Tu mamy Doppelgangera. Mamy dwie figurki z Ghost Ridera, czyli Johnny Blaze i Vengeance. Lecimy piętro wyżej i mamy dokończenie kolekcji Ghost Ridera, czyli mamy tutaj Skinnera, Johnny'ego Blaze'a jako transformację, Mephisto, jeżeli dobrze pamiętam, albo Blackout. Blackout albo Mephisto. Coś takiego. Nie do końca pamiętam. Tutaj mamy Ghost Ridera klasycznego. Z tyłu mamy Spidermana ze skrzydłami do latania. Tutaj mamy Spidermana strzelającego pajęczyną. Sześciorękiego Spidermana, Kameleona. Tutaj mamy Zielonego Goblina. Trzy figurki siedzące, ponieważ mają już wyrobione stawy. Jest to Spider-Man w czarnym kostiumie, Hobgoblin oraz Sęp stary. Z tyłu mamy Spidermana Cyborga, Smite'a, Nicka Fury'ego, Punishera oraz klasycznego Doktora Ośmiornicę. Piętro wyżej lecimy. Z tyłu mamy dwie wersje Doktora Strange'a, klasyczną i wersję astralną, klasycznego Skorpiona, Man Spidera, tutaj mamy siedzącego Carnage'a, z tyłu mamy Serię o wampirach, czyli Michaela Morbiusa Potwora, Blade'a. No tutaj jeszcze się wkroczył Peter Parker w stylu pajęczego zmysłu. Z tyłu mamy Anti-Vampire Spider-Man, Spider-Man Vampir. Tutaj siedzi, bo też go nogi bolą. <laughs> Daredevil oczywiście, klasyczny diabeł, Madame Web. Z tyłu mamy Spidermana Nurka, Bridge of Venom, Cable'a, Phoenix, Swamp Spider-Man, Executora, Spidermana Nurka, Wolverina jako Weapon X, Namora, klasycznego Hobgoblina, Jack-o'-Lantern, Spidermana Menela, że tak ujmę, Electro Kingpina, Prowlera, Rhino, Nosorożca, oczywiście Lizarda w bardzo fajnej wersji, bardzo kijowego Skorpiona. Następnie ostatnie piętro, no to na ostatnim piętrze mamy pierwszą figurkę, to jest Deathlok. Polećmy z przodu. Czerwona czaszka, klasyczny Rhino, klasyczny Lizard, Srebrny Surfer, Spider-Man, Spider-Sense, tak się przynajmniej nazywał, Vermin. Z tyłu mamy oj, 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 jego nie pamiętam. On jest z uniwersum Ironmana, Dread Warrior, przypomniało mi się, czyli ja tak pamiętam. Doktora Dooma, <laughs> to jest tak naprawdę Spider Slayer, <laughs> zawsze mi się myli. Tutaj mamy Sea Venom, a tu mamy figurkę, którą nikt nie potrafi zidentyfikować. Prawdopodobnie jest to Webproof Spider-Man, Electroproof Spider-Man. Nikt go nie potrafi nikt nie potrafi zlokalizować tej figurki, ogólnie objaśnić, jaki to jest naprawdę Spider-Man, kiedy on wyszedł. Jest ten problem. Z tyłu mamy Hobgoblina, wersję Projektor, Sandmana, z tyłu są takie już duże figurki. Absorbing Man, Riota, prawie cała seria z Planet of the Symbiotes, czyli Riot, Hybrid, Shrike, Lasher i oczywiście Phage, czyli jakby kto nie wiedział, jest to Venom. I tak wygląda cała kolekcja na 2020 rok po takiej sporej aktualizacji. Ostatni filmik był z 2018 roku, czyli Taka większa troszkę aktualizacja figurek przyszła od tamtej pory. I to są oczywiście tylko i wyłącznie figurki luzem, jakie posiadam, bo figurki w pudłach, no to nie będę wyciągał, bo to oczywiście nie miałbym gdzie tego ustawić. Tutaj ta wieża jeszcze by się większa zrobiła. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że się podobał ten filmik z moją kolekcją. Tak jak powtarzam, na rok 2020 większa aktualizacja. I cóż, widzimy się przy kolejnym filmiku za jakiś rok, może dwa, gdzie będzie jeszcze pewnie większa aktualizacja, mam taką nadzieję szczerą. I ubolewam nad tym, jak ja to wówczas ustawię, bo już po tej aktualizacji był problem z ustawieniem tych figurek wszystkich. No to nie wiem, co się będzie działo za rok czy 2 lata. <laughs> Problemy współczesnego wieku, jak ustawić figurki, które ma się w nadmiarze. Super. Dzięki za oglądnięcie, do następnego filmiku. Hej!